W ostatnim czasie wokół Mini Majka zrobiło się naprawdę głośno, a wszystko rozchodzi się o storkę, w której ten poinformował, że na jakiś czas musi zniknąć z internetu, aby zmierzyć się samemu ze sobą, przy okazji zachęcając widzów do wzięcia udziału w wyborach. I o ile w normalnych okolicznościach taki post nie odbiłby się w sieci jakimś większym echem, to gdy na instagramowym koncie o nazwie Ojciec Mini Majka pojawiło się zdjęcie z podpisem PDW Synek oraz widocznym w tle prawdopodobnie więzieniem, w sieci aż zawrzało od wszelkiej maści teorii z tym związanych. Według mnie na pobyt Mini Majka za kratami jest raczej mała szansa, tym bardziej, że internauci doszukali się informacji, że obiekt ze zdjęcia to opuszczony areszt śledczy, co tylko uprawdopodobnia scenariusz, według którego Michael być może aktualnie bierze udział w zdjęciach do jakiegoś programu, stąd też wspomniana przerwa, a jego post miał po prostu wzbudzić wokół niego zainteresowanie. W myśl tej wersji widzowie zaczęli łączyć kropki, bo wraz z Mini Mike'iem w tym samym programie być może udział weźmie również Gimper, który tego samego dnia opublikował storkę, podobnie jak Michael, informując widzów o krótkiej przerwie. Ciekaw jestem, co wy o tym sądzicie, tym bardziej, że gdyby wersja z więzieniem okazała się jednak prawdziwa, to chętnie poczytam, za co według was Michael mógłby pójść pierdzieć w pasiaki. A więcej konkretnych informacji o tym oraz o wielu innych newsach dowiecie się z naszego najnowszego odcinka, który już wylądował na naszym kanale.